No, osobisty lekarz i ksiądz Stanisław Dziwisz sugerują, żeby nie ruszać. Nie ruszać Ojca Świętego. Kiedy opuszczałem jego pokój, wyszeptał słabym głosem ostatnie swoje życzenie. Pozwólcie mi odejść do domu Ojca.
Chciał dotrwać do niedzieli, do dnia poświęconego miłosierdziu Bożemu. To właśnie Ojciec Święty poświęcił miłosierdziu Bożemu jedną ze swoich encyklik, a dzięki nabożeństwu do miłosierdzia Bożego kanonizował siostrę Faustynę.
Tak.
Wszyscy jesteśmy z nim.
Tak, jeszcze dzisiaj kazał sobie czytać Pismo Święte. Jest pogodzony i pogodny.
Pamięta pan, doktorze, jak przed laty pierwszy raz spotkaliśmy się w klinice Gemelli?
Tak. Tak, oczywiście, oczywiście. Tak, wtedy też połączyło nas cierpienie Ojca Świętego, ale wtedy mogłem coś zrobić, mogłem mu pomóc, a dzisiaj już nic nie mogę zrobić.
Co to?
To dzwon świętego Andrzeja z Bazyliki Watykańskiej.
21:37. Odszedł do domu Ojca.
Chrystus otworzył mu drzwi. Czekał na niego.
Czas na mnie. A wracając do pańskiej książki, zdaje się, że ostatni rozdział pańskiej książki dobiegł końca. Skończyło się.
Nie. Dopiero teraz zaczyna się moja książka. Dopiero teraz wiem, co naprawdę pisać. Ja mam już nawet tytuł.
Jaki?
Od zaraz święty.
Zaraz święty. Od zaraz święty.